Przyroda każdego dnia budzi się do życia. Dzięki niej życie trwa i toczy się na całej naszej planecie. W Kluczach, w fabryce papieru Velvet Care, na każdym etapie produkcji działamy w harmonii z naturą. Wszystko zaczyna się od celulozy, pochodzącej w stu procentach ze zrównoważonych źródeł. Trafia ona do nowoczesnej maszyny papierniczej, która spełnia najwyższe normy ekologiczne i jakościowe. To właśnie z celulozy, w procesie wytwórstwa i przetwórstwa, powstaje papier toaletowy. Celuloza jest na początku rozwłókniana w ogromnych kadziach hydropulpera. Woda niezbędna w procesie wytwórstwa wykorzystywana jest przez nas wielokrotnie, niemalże w obiegu zamkniętym. W ostatnich latach zmniejszyliśmy jej zużycie o czterdzieści pięć procent. Co dalej dzieje się z celulozą? Mielenie i rozdzielanie włókien, mieszanie celulozy różnych rodzajów. Tak stworzona masa celulozowa trafia do wlewu maszyny i na sito. Formuje się we wstęgę, która częściowo pozbawiona wody kieruje się na cylinder, wielkie serce maszyny. Jest tam suszona w wysokiej temperaturze, sięgającej aż do pięciuset stopni Celsjusza. Dbanie o efektywność mamy w naturze. Cały proces produkcji podlega stałemu monitorowaniu. W sterowni pracownicy Velvet Care sprawdzają istotne parametry i kontrolują powstawanie wstęgi. W naszej fabryce tworzymy naprawdę wielkie rzeczy, jak ten ogromny tambor bibułki. Dzięki warstwownicy może stać się ona nawet czterowarstwowa. To też miejsce, gdzie gotowy tambor jest cięty na wybraną szerokość. A skąd wiemy, że papier Velvet będzie miękki jak aksamit? Bibułkę, z której powstaje, dokładnie testujemy w naszym laboratorium. Zanim jednak trafi ona do kolejnego etapu produkcji, ogromne tambory przechowywane są w magazynie. Imponujące, prawda? A teraz już pora, by z bibułki powstał gotowy produkt. Na początku linii przetwórczej rozwijana przez odwijaki bibułka zyskuje swój charakterystyczny wzór i łączy się w kilkuwarstwowy papier w sekcji wałów gofrujących. Warstwy zostają sklejone w miejscach tłoczenia, a sama bibułka może zostać ozdobiona kolorowym nadrukiem. W tym samym czasie tulejarka tworzy tulejki, na które nanoszony jest zapach. Papier nawija się na nie, tworząc w ten sposób długie logi.
Piła z automatycznym układem ostrzenia rozcina logi na pojedyncze rolki. Perfekcja w każdym ruchu. Pilnowanie jakości mamy w naturze. Pojedyncze rolki trafiają na ciąg pakujący. Tam otrzymują swoje jednostkowe i zbiorcze opakowania. Działanie w zgodzie ze środowiskiem jest u nas faktem. Od dwa tysiące trzynastego roku zredukowaliśmy udział plastiku w wykorzystywanych przez nas surowcach aż o trzydzieści cztery procent. Ruszamy dalej śladem gotowego produktu. Po opuszczeniu hali przetwórstwa papier kierowany jest prosto do magazynu, gdzie jest składowany. Tam każdego dnia przeładowuje się go do samochodów rozwożących produkty marki Velvet przez tysiące kilometrów do odbiorców w całej Europie, by z półki sklepowej mogły trafić prosto w wasze ręce. A co dzieje się w tym czasie w fabryce? Tak jak w naturze, przez okrągły rok nieustannie wytwarzamy, przetwarzamy, magazynujemy i wysyłamy nasze produkty w świat. dwadzieścia cztery godziny na dobę. A wszystko to w zgodzie z naturą.